Z tej strony Kuba, jak widzicie, jesteśmy na pierwszej grze, bo dzisiaj sami ustawimy ten ranking, bo patrzymy na te trzy miejsca teraz w sklepie Play. Oto są te gry i dzisiaj zobaczymy, czy one naprawdę są takie fajne, jak tam pokazuję. No dobra, no to jesteśmy na pierwszej grze. Przepraszam, że w tej pozycji pewnie będzie się to zmieniać z kolejnymi grami, choć nie wiem tego. Po prostu tak jest ustawione jakby gra i nie da się tego zmienić. O. Dobrze, no to zacznijmy to. Totalnie niektórych gier nie znam, ale wiem na pewno, że ta jest długa, o ta Fruit ten. Więc ja chcę jakąś króciutką. O. A dobra, nie będzie tak. Z botem zagramy, no bo... Bo co on mi tak głupio zrobił? <gasps> Bot mnie okiwał. Dobra, jeszcze raz. Tak nie może być przecież. Dobra. Jeszcze raz, tak nie może być. No. Wcale mi nie dał fory. Dobra, no to jeszcze jedna szybka runda z czegoś. Paletkami, bo ja nie umiem. Z botem, ale ja nie umiem grać w to. A, ty fajne. Ja sobie zostawię tą grę. Ej, ja nie, ogólnie widzowie, nie wiem, czy teraz jak to wrzucam, jest to aktualne. Aha, bo to tak. Nie wiem, czy teraz jest to aktualne, jak to wrzucam, ale wtedy był taki ranking. O. Dobra, bo to będzie długie trochę. Ale naprawdę fajne gry. Dobra, no to przechodzimy do drugiej gry. Oto widzowie jest druga gra w naszym rankingu. Jak na górze się pojawiały jakieś SMS-y moje, czy z jakiejś grupy, na której jestem, no to bardzo was za to przepraszam, prawdopodobnie jest to zamazane. Czy tu są reklamy? Zezwól. Aha, na powiadomienia. Dobra. Nie wiem, czy sobie zostawię, to zobaczymy na razie tak. Składanie mapy, aha. Mój kolega mówi i dużo osób mówi, że Dice Dream, no, to jest Dream, Jezu, nie umiem tego, Dice Green, no, jest bardzo fajną grą, ale reklamy, lubię strasznie ich reklamy tego na YouTube, jak mi się pojawiają, jak shortsy sobie przewijam, ale niektóre są takie dziwne, niektóre są dziwne, po prostu się nie łączą z innymi.
Ej, mega słodkie są ludziki te. Czołem, wasza wysokość, dobrze cię widzieć. Nasze królestwo zostało zniszczone, pomóż nam. Zacznijmy od naprawy zamku. Co? Nie mam hajsu? Mam. I co daje ta koronka? Nie wiem, ale ten zamek coraz bardziej mi się podoba. A te ludziki są takie cute, że na pewno ona zostanie ze mną na dłużej. Do budowy potrzeba więcej monet, zdobądź. I właśnie tam było, że pokazane było, że się rzuca taką kostką. I czy to tak jest naprawdę? Mhm, tak, to jest ta kostka. O, 10 kostek chyba zyskałem dodatkowo. Dobra, rzućmy. Aha, jeszcze nie, dobra, teraz. A co to jest ten ludzik? Nie wiem, mogę kogoś niszczyć? Ej, coś tam było w tych reklamach o jackpotach, nie? A nie wiem, czy wy oglądaliście tą reklamę, ale było coś. Gdy wszystkie trzy kostki wylądują na... Otrzymujesz kartę. Ej, widzowie, z tego mogą być dobre. Jak chcecie, mogę karty z wami odcinki nagrywać. To napiszę, wymienię też wszystkie nazwy gier i dam w postach społeczności. Tak? Tak, no. No i tam wybierzecie, którą grę chcecie, żebym nagrywał. Karta atak pozwala ci zaatakować innych graczy. Aha. No ja nie chcę ich atakować. No dobra, chyba królestwo jest najważniejsze, nie? A co tam było? Bo ja nie widziałem, widzowie. Ej, <laughs> tak cute. O, to było dobre, widzowie. Dobra, widzowie, przechodzimy do następnej gry. Dobra, stwierdziłem, widzowie, że tak mi się to spodobało. I jeszcze chwilka. Jak mnie zwą? Kuza. Ej, nazwijmy się Kuba. Kuza. Ej, nie ma tego tej? Nie ma. Kuza, Kuba, Kuza. To tak. Tylko to sobie wybierzemy, już przechodzimy do następnej, więc luzik.
Dobra, mi się podoba najbardziej ten. No dobra, widzowie, no to przechodzimy do następnej gry. Dobrze, widzowie, najdłużej wstęp do gry trwał, ale zapowiadała się zresztą też najlepiej. Ściszę to i wracamy. Te wszystkie gry, no te reklamy to nie moja wina. Te wszystkie gry to były gry jakby bez reklam i wszystkie były na telefon jakby co. Zapowiadała się najlepiej, a to dlatego, że na Robloxie mamy podobną, tylko no, podobną, nie, absolutnie nie podobną, ale tak podobna nazwa. Jest trochę gorsza, ale serio nie wygląda tak źle, patrzcie na to, to też, o, Mimi się odzywa. Oczywiście, ej, w to też będę grała. Chodź mniej, chodź mniej, Max, chodź tu. Tu, aha, bo tu może być trzech. Wciągnąłem się, widzowie. Dobra, dam ich do więzienia i zobaczymy, co się tak więcej robi tutaj, bo na razie nie wygląda. Co on chce znowu? A co oni chcą? Gdzie on chce iść? Ej, on ucieka? Ja nie rozumiem. A nie, wypis, tu jest wypis. Tak to wygląda. No. Dobra, widzowie. O! Dobra, widzowie, to byłoby na tyle z dzisiejszego odcinka. Wpadajcie na kanał Alka. Nie pamiętam totalnie nazwy. Wpadajcie też na kanał Oskara, Oskarino 1357, ale totalnie nie pamiętam nazwy Alka kanału. Przepraszam, Alek, <laughs> więc po prostu napiszę wam pod tym, gdzie będę pytał was, z czego nagrywać tak naprawdę. Tak naprawdę tą grę, oj, reklama. Tak naprawdę ten ranking bym obrócił do góry nogami i choć trochę bym to zmienił. Dice Dreams, jak to się mówi, byłoby na pierwszym miejscu. Później by była ta gra i na końcu byłaby ta gra. Nie zagrałem wszystkich gier, więc ten, ale moim zdaniem była jednak najgorsza, więc co? Zostawcie łapkę, suba jeszcze raz. No i co, dobijamy 600, później 700, 800, 900, 1000. <laughs> Dobra, pa pa!